Spokojny sen w Japonii. Wyobraź sobie, że wchodzisz do spokojnego, japońskiego ogrodu, otoczonego delikatnym szumem wody i śpiewem ptaków. W powietrzu unosi się subtelny zapach kwiatów wiśni, a słońce tworzy miękkie refleksy na brukowanych ścieżkach. Spacerujesz powoli, czując harmonię i ciszę, które wypełniają cały ogród. W oddali dostrzegasz kobiety w tradycyjnych kimonach, które poruszają się powoli i elegancko, tak jakby każdy ich ruch był częścią spokojnego tańca. Ich stroje mienią się kolorami i wzorami kwiatów, a każdy detal, od obi po hafty, jest dopracowany i pełen historii. Obi to pas używany do przepasania tradycyjnych japońskich ubiorów, takich jak kimona. Spacerujesz dalej, a przed tobą pojawia się miejsce, gdzie odbywa się ceremonia herbaciana. Kobieta przygotowuje maczę, zieloną herbatę w proszku. Przygotowuje ją bardzo powoli, uważnie i precyzyjnie. Każdy ruch jest częścią rytuału, który uczy cierpliwości, uważności i szacunku do chwili. Powietrze wypełnia się aromatem świeżo przygotowanej herbaty, a ty czujesz, jak twoje ciało i umysł się rozluźniają. W Japonii od wieków odbywają się festiwale, czyli matsuri. Są one pełne lampionów, tańców i kolorowych strojów.
Możesz wyobrazić sobie kobiety przygotowujące dekoracje z papieru i tkanin, tworzące harmonijną atmosferę w całym mieście. Niektóre festiwale odbywają się wiosną przy kwitnących wiśniach, inne latem przy feriach światła i muzyki, a jesienią przy kolorowych liściach klonów. Idąc dalej, odkrywasz sztukę origami i ikebana, czyli składanie papieru w precyzyjne kształty oraz układanie kwiatów w harmonijnych kompozycjach. Kobiety od wieków uczą się tych sztuk, a każdy gest, od złożenia papieru po ułożenie kwiatów, wprowadza spokój i harmonię. Możesz sama wyobrazić sobie, że bierzesz papier i liście w dłonie, a twoje ruchy stają się powolne i świadome. Każdy gest wypełnia cię spokojem. W oddali dostrzegasz starożytne świątynie i ogrody zen, gdzie kamienie, piasek i rośliny tworzą przestrzeń idealną do medytacji. Siadasz na miękkiej trawie, słuchasz szumu wody i śpiewu ptaków, a każdy oddech wypełnia cię spokojem. Możesz poczuć, że całe twoje ciało staje się lekkie, a umysł wolny od trosk. W Japonii tradycja i codzienne życie przenikają się. Każdy rytuał, każda ceremonia, każdy festiwal jest okazją do harmonii z naturą i samą sobą. Wyobraź sobie, że jesteś częścią tego świata, otoczona spokojem, pięknem i delikatnością, która wypełnia każdy zakamarek ogrodu, miasta i domu.
Na koniec zamykasz oczy i pozwalasz, aby japońska kultura i tradycje wprowadziły cię w głęboki, spokojny sen. Czujesz zapach herbaty, delikatny powiew wiatru, miękkość tatami pod sobą i szelest liści. Wszystko staje się lekkie, ciche i harmonijne, a twój oddech równy, prowadząc cię w sen pełen marzeń, spokoju i magii Japonii. Dobranoc.